Za nami ostatni trening już tutaj w Turcji. Co udało się przepracować przez ten okres przygotowawczy w Jastrzębiu, w Cetniewie wcześniej oraz tutaj już bezpośrednio w Turcji? Jak wyglądały wasze przygotowania tutaj bezpośrednio na miejscu?
Znaczy na miejscu nie było za wiele czasu. Mieliśmy jeden, jeden trening motoryczny z trenerem przygotowania motorycznego. Dzisiaj była to piłka ręczna, natomiast tutaj już zajęliśmy się rzutami i kontrą. Już tutaj nie było dużo zadań taktycznych, gdyż wcześniej to, co mieliśmy zrobić, zrobiliśmy tak naprawdę w Płocku, wcześniej, wcześniej w Cetniewie. Także no, myślę, że jesteśmy przygotowani. Jutro sprzedamy to w najlepszej formie, w jakiej jesteśmy w stanie, zdobędziemy dwa punkty.
Jeśli chodzi o sam mecz, znowu będzie nastawienie na bardzo mocną obronę?
No tak, to jest podstawa i myślę, że jeśli gdzieś szukać pozytywów w tym okresie do tego meczu jutrzejszego, no to na pewno ta, ta obrona poniżej pewnego poziomu nie, nie schodziła, pomimo tego, że może nie było tam ideału, ale, ale no było nieźle przynajmniej.
W takim razie pozostaje życzyć powodzenia. Dziękuję bardzo.